Taki pakiet, który się... Mucha. Jak sprawdzić, czy moje dziecko, mój pacjent ma korzyści z aparatu? Czy decydować się na implant na przykład lub z jakiegoś innego powodu? I jakie są te korzyści? Dzisiaj właśnie o tym w tym odcinku. Nazywam się Agnieszka Kaproń, jestem surdologopedą, protetykiem słuchu i pracuję głównie z dziećmi z wadami słuchu i z opóźnionym rozwojem mowy. Dziś opowiem Ci o tym, jak zbadać, sprawdzić korzyści z aparatów słuchowych. Ale najpierw pierwsza bardzo ważna myśl. Jeżeli mówimy o korzyściach z aparatu słuchowego, rewelacyjnie jak nam dziecko czy dorosły zareaguje na bardzo głośny dźwięk bębenka lub po prostu uderzenie bębenka. Ale to nie znaczy, że aparat jest wystarczający, by odbierać mowę i odbierać wszystkie ważne częstotliwości dla mowy. Także jeśli o to chodzi, to jedno to jest w ogóle reakcja na jakikolwiek dźwięk, a drugie to jest reakcje na właśnie częstotliwości ważne dla rozwoju mowy w odpowiedniej, powiedzmy na odpowiedniej głośności, tak? A więc uwaga, uwaga, to nie jest to samo, czyli jak Twoje dziecko, pacjent zareaguje na bębenek, to nie znaczy, że aparaty są wystarczające i żeby nie rozważać implantu. To tylko taka wstępna uwaga, żebyście wiedzieli, że reakcja nie oznacza na jakikolwiek dźwięk, nie oznacza tego, że wszystkie inne są dostępne, tylko że ten dany o tej częstotliwości jest dostępny, a nie inne. Jak można sprawdzić korzyści z aparatów słuchowych? Po pierwsze, badaniami słuchu. Jakimi badaniami słuchu? Powiedzmy, podzielę na dwie grupy, czyli takich dla dorosłych i takich większych dzieci i dla tych młodszych. Dorośli, czy te dzieci powyżej 5, 6, 7 lat, w zależności od ich funkcjonowania, mogą spokojnie uczestniczyć w badaniu audiometrii tonalnej lub i audiometrii słownej. Te dwa badania wystarczą, żeby określić korzyści z aparatów słuchowych u osób dorosłych czy starszych, większych dzieci. Co to za badania? Audiometria tonalna jest to takie typowe badanie słuchu, gdzie mamy teoretycznie słuchawki na uszach i klikamy w przycisk lub podnosimy rękę, gdy słyszymy dźwięk, ale w tym przypadku, jeśli chodzi o korzyści z aparatu słuchowego, robimy w wolnym, swobodnym polu, czyli nie w słuchawkach, ale mamy odpowiedni sprzęt, głośniki i właśnie w tym wolnym polu dajemy sygnał przez, może być też naciśnięcie, podniesienie ręki, jakikolwiek inny sygnał. Także właśnie audiometria tonalna będzie bardzo dobra. Jak to robimy? Najpierw robimy bez aparatu, potem z aparatem i sprawdzamy, jaka jest różnica. Możemy zrobić z jednym aparatem, czy Na obu uszach mamy aparaty i sprawdzić, jaka jest korzyść z tego, z obu, ale generalnie raczej zrobimy w obu aparatach, bo nie chodzi nam o to, żeby z jednego ucha była korzyść, tak? Tylko obuusznie, jak słyszymy na obu uszach, mając aparaty, jeżeli oczywiście są potrzebne. Także raczej robimy bez aparatów i w obuusznym tutaj słyszeniu z aparatami, także mamy porównanie. Bardzo podobnym badaniem jest audiometria słowna. Również w wolnym polu słyszymy pewne wyrazy i mówimy, jakie to wyrazy. Bez aparatów i z aparatami i również porównujemy, czyli porównujemy, czy słyszymy lepiej, jeśli tak, pewnie tak, o ile lepiej jesteśmy w stanie wykryć słów, tak? Do jakiego poziomu jesteśmy w stanie dojść. Także to jest też świetne badanie. Ale jeżeli mówimy o dzieciach młodszych, które nie powtórzą nam słów, czy nie podniosą ręki, czy nacisną przycisk, możemy zrobić innego rodzaju badania, chociaż są trudne. Jest to badanie, nawet badania, które wymagają obserwacji, nauki dziecka pewnych zachowań. Po pierwsze, najprostszym badaniem jest audiometria zabawowa, czyli taka sama praktycznie jak audiometria tonalna, czyli dziecko słyszy pewien dźwięk i ma zasygnalizować, ale nie robi tego przez podniesienie ręki czy wciśnięcie jakiegoś przycisku, tylko na przykład nakłada kółeczko na wieżę, czy tam buduje sobie jakąś wieżę. Także po prostu w formie zabawy, też w wolnym polu. I możemy sprawdzić korzyści bez aparatów i z aparatami i właśnie sprawdzić, jakie są korzyści. Kolejnym badaniem, już jeszcze trudniejszym w przeprowadzeniu, jest audiometria wspomagana bodźcem wzrokowym. Chodzi o to, że dziecko, słysząc dźwięk, ma powiązać ze świecącą zabawką. I dziecko najpierw się uczy, że jak jest dźwięk, jest świecąca zabawka, a później usłyszy dźwięk, ta zabawka jeszcze się nie świeci, a ono powinno zareagować, szukając tej zabawki. Tak bardzo skrótowo. Generalnie chodzi o to, żeby nauczyć nasze dziecko reagowania, że jak jest dźwięk, to będzie coś fajnego, będzie świecąca zabawka. To jest trudne badanie, ale jest również możliwe do przeprowadzenia. I jeszcze trudniejsze badanie, to znaczy trudniejsze na zasadzie bardziej subiektywne, bo tak jakby idziemy w stronę coraz bardziej subiektywnych badań. Jest obserwacja naszego dziecka, jest to BOA, jest to taki test, który jakby odbierając pewne dźwięki, oczekujemy pewnych reakcji, które dziecko wykaże i jakby obserwujemy dziecko, obserwujemy jego reakcję i to jest naprawdę badanie, które wymaga wprawy osoby prowadzącej. Także to badanie BOA również, czyli ta obserwacja naszego dziecka, jego reakcji na różne dźwięki, jest też badaniem, które potrafi nam sprawdzić korzyści z aparatów.
Oraz oczywiście kwestionariusze wszelkiego rodzaju, gdzie rodzic zapisuje, że przed aparatowaniem dziecko nie reagowało, gdy spadła łyżka w kuchni, a po aparatowaniu łyżka nam przez przypadek spadła i dziecko się odwróciło, podbiegło, jakby widać było jego reakcję. Także oczywiście wywiad, taki kwestionariusz również jest bardzo, bardzo ważny. Czyli jakie mamy opcje? Mamy mnóstwo opcji. Mamy audiometrię tonalną i słowną dla tych większych, starszych osób, dorosłych lub dzieci takich współpracujących oraz audiometrię zabawową dla tych młodszych, ale także BOA, czyli behawioralna audiometria obserwacyjna oraz ta, o której wcześniej mówiłam, audiometria wspomagana bodźcem wzrokowym. Także mamy i tę, i tę możliwość dla tych młodszych, najmłodszych dzieci. Czyli możemy sprawdzić korzyści z aparatów? Tak, to są korzyści, jeśli chodzi o takie badania słuchu. Mam nadzieję, że uda mi się dograć też część odnośnie sprawdzenia korzyści w gabinecie logopedycznym, czyli nie mając tych wszystkich metod, sposobów wykalibrowanego sprzętu, tylko właśnie sprawdzenie, jak funkcjonuje nasze dziecko w gabinecie logopedycznym teraz, na ten moment, jak działa aparat teraz, jakie korzyści ma w tym momencie, a nie miesiąc temu na badaniu słuchu. Także zapraszam w kolejnych odcinkach, postaram się właśnie rozjaśnić to z logopedycznej strony. I jeszcze mam dla Ciebie ważną informację. Zapraszam Cię serdecznie na webinary, 3 webinary związane z niedosłuchami, aż 3. I jest to pakiet, który nazywa się Niedosłuch, pakiet Niedosłuch. I w tym pakiecie masz 3 webinary. Implant ślimakowy krok po kroku, aparaty słuchowe krok po kroku i jednostronne uszkodzenie słuchu, niedosłuch jednostronny. Zapraszam serdecznie. Do tego otrzymujesz e-booka z materiałami dla dzieci szkolnych i młodzieży z ćwiczeniami, z konkretnymi propozycjami zadań. Konkretne ćwiczenia, także zapraszam serdecznie na te 3 webinary w pakiecie oraz właśnie ten materiał. Wszystkie odbywają się na żywo, później masz dostęp na minimum rok do całych naszych spotkań oraz masz zaświadczenie, masz właśnie ten materiał, masz mnóstwo wiedzy. Jakiej wiedzy? Co tam znajdziesz? A między innymi dowiesz się, jak wyglądają te sprzęty, jak funkcjonują, jakie są różnice, implant, aparat w terapii, jak poprowadzić taką terapię, czy jednostronne niedosłuchy mają jakieś konsekwencje, jakie można podjąć kroki i terapeutyczne, i takie związane z protezowaniem, implanty w jednostronnym niedosłuchu, tak czy nie i dlaczego. Oraz będziesz potrafił przygotować materiały do terapii właśnie dla dziecka czy dorosłego z implantem, aparatem lub z jednostronnym niedosłuchem. Zapraszam Cię serdecznie na świetny pakiet niedosłuch. Wszystkie informacje masz tutaj w opisie i możesz skorzystać jeszcze z niższej ceny. Także zapraszam serdecznie. Do zobaczenia.